Teofila Pytek. Teofila Pytek. Pytkówna czy Pytek, bo nie wiem, ale jakoś tak.
Z domu Pytek.
Czyli że Pytkówna, a po mężu Wyspiańska.
Żona Stanisława Wyspiańskiego.
Służąca ze wsi. I dziecko już miała.
No, panna z dzieckiem. Jak była panną, to Pytkówna, córka Pytka. Wziął pannę z dzieckiem. Najpierw żyli bez ślubu, a potem dwa śluby.
Jak to?
Bo pierwszy ślub nieważny, bo on skłamał. Skłamał, córkę swoją własną do chrztu trzymał i przy pierwszym ślubie skłamał, że nie trzymał. No to ślub nieważny. I dopiero dyspensa, bo bez dyspensy jak się było chrzestnym, to nie można. Dopiero dyspensa, jak już dwoje dzieci mieli. Jedno jego, a drugie nie jego, przez które ten ślub drugi. A teraz mają czworo. Czworo, tylko jedno nie jego.
Czyli można powiedzieć, bardzo szlachetny człowiek.
<laughs> Szlachetny? Nie no, pewnie, że szlachetny. Ożenił się. Chociaż panna była z dzieckiem, to się ożenił. Tylko jedno dziecko nie jego, ale drugie jego. Ale szlachetny. Tylko że ona podobno nie bardzo. I Stankiewiczowa mówi, że ona tam przy nim w chorobie lekarstw nie podaje. I mu dokucza i go potrąca, także on nic, tylko choruje i choruje. A ona mu dokucza, no i go potrąca. Ale listu żadnego nie odda, tylko listy niszczy. I żadnego listu nie pośle, tylko listy czyta. Znaczy, właściwie nie czyta, bo czytać nie umie. No to jej najstarszy syn czyta, a ona niszczy. Także jakby jaki list posłać, to na nic, bo nawet jak przeczyta, to zniszczy, a jemu nie da.